Cześć, słuchajcie, dzisiaj mam dla Was ulubieńców, tak zupełnie nietypowo, bo dawno takiego filmu dla Was nie nagrywałam. Ostatnim razem być może było to w styczniu albo w lutym, byli to ulubieńcy miesiąca, a teraz minęło już jakieś dobre pół roku i stwierdziłam, że usiądę i nagram dla Was ulubieńców ostatnich miesięcy, a że ostatnio um, no jest sporo takich perełek, fantastycznych kosmetyków, które ostatnio się u mnie sprawdza, po które sięgam regu- regularnie, to tak pomyślałam, że chcę o nich wspomnieć właśnie w takim jednym zbiorczym filmie, żeby czasami odsyłać osoby, które pytają właśnie o jakieś ulubione kosmetyki. Także słuchajcie, zacznijmy sobie może od pielęgnacji. Mam tutaj takich kilka fajnych kosmetyków. Po pierwsze jest to krem pod oczy z Ole Henriksen, który mnie ostatnio zachwycił. On jest w, właśnie w takim szklanym, pomarańczowym opakowaniu. Ja akurat mam tutaj miniaturkę, która jest niesamowicie wydajna. Krem, który fantastycznie nawilża okolice pod moim okiem, a jednocześnie też rozjaśnia i rozświetla um, tę ciemniejszą okolicę i tę delikatną skórę pod oczami. Zasinienia są od razu mniej widoczne i to jest idealna opcja dla osób, które się nie malują na co dzień, ale chciały jakby um, zadziałać korektą rozświetlenia, korektą światła, więc to jest świetny sposób, dlatego że ten krem faktycznie rozjaśnia i rozświetla tę ciemniejszą okolicę pod okiem. Przy okazji też to nawilżenie utrzymuje się u mnie przez bardzo długi czas. Ja nie zauważyłam żadnego podrażnienia. To jest kosmetyk, które jedne osoby kochają, a drugie nienawidzą, bo tam słyszałam, że też są dosyć takie sporne i dosyć kontrowersyjne recenzje tego kosmetyku, ale u mnie sprawdza się to naprawdę rewelacyjnie i dawno nie używałam tak dobrego kremu. Tutaj macie siedem mililitrów i to jest, powiem Wam, całkiem spora pojemność, bo wystarczy Wam niewielka ilość, żeby zaaplikować na obszar pod oczami. Można kupić sobie też taką większą wersję, ale nie pamiętam nawet, ile tam jest mililitrów, może piętnaście. To jest zes-, kosmetyk, który kupiłam w zestawie z dwoma jeszcze innymi. To był zestaw podróżny. Jeśli jeszcze ten zestaw będzie dostępny, bo można kupić w Sephorze, to Wam to oczywiście podlinkuję, bo to jest fajna opcja, żeby sobie przetestować na własnej skórze. To jest, to są produkty z witaminą C, więc idealnie sprawdzą się dla osób z cerą naczynkową. Uwielbiam ten krem, jeśli mi się skończy ta próbka, kupię sobie takie no, pełnowymiarowe opakowanie, bo jest naprawdę re-, rewelacyjne. Także bardzo Wam polecam, jeśli szukacie jakiegoś nowego kremu pod oczy, to ten na pewno świetnie się u Was sprawdzi. Aczkolwiek no, każdy ma jakieś tam inne oczekiwania. Uwielbiam też na przykład formule, formuły żelowe, które mają e, działanie chłodzące, nawilżające i które zmniejszają obrzęki. Takie formuły też bardzo e, lubię. Natomiast to jest konsystencja już taka bardziej bogatsza, kremowa, która dosyć intensywnie i długo nawilża skórę. E, Dalej, słuchajcie, mamy olejek z veoli, który uwielbiam nakładać na noc, na nogi, e, na, czasami na dekolt i na ramiona. To jest e, Powiem Wam tak, ja osobiście nie lubię balsamów. Ja z reguły jak nakładam już coś na ciało, to są to masła, które bardzo dobrze natłuszczają skórę, nawilżają, albo właśnie olejki, które również um, dają taki natychmiastowy, intensywny dosyć efekt nawilżenia. Balsamy z reguły są dla mnie dosyć zimne, jak nakładam na skórę, bo olejki czy masła wcześniej mogę sobie rozgrzać w ręce i dopiero zaaplikować na skórę, nóg chociażby. A balsamy są zawsze dla mnie takie zimne i nie dają też takiego intensywnego i fajnego efektu na skórze, jaki chciałabym uzyskać. Natomiast olejki i masła dla mnie to to jest to. Oczywiście trzeba mm, brać pod uwagę to, że one też natłuszczają, mogą trochę brudzić ubranie czy pościel, ale mnie osobiście to nie przeszkadza i używam z ogromną przyjemnością. Veoli Enjoy the Calmness i to jest olejek o przepięknym zapachu róży i to jest naprawdę przepiękny zapach. To nie jest nic takiego staroświeckiego, pudrowego, nieprzyjemnego w odbiorze, tylko powiedziałabym, że to jest taki bardzo bogaty i taki prawdziwy zapach róży zroszonej deszczem, takiej dużej róży o dużych, bogatych i zdrowych płatkach, takich grubych i mięsistych. Przepiękny, taki prawdziwy zapach płatków róży. Właściwie w tym olejku też możecie zobaczyć właśnie pływające płatki róży. Wygląda to przepięknie, opakowanie jest szklane, bardzo wydajne. Ja tutaj już zużyłam połowę buteleczki, macie sto pięćdziesiąt mililitrów. Uwielbiam to, uwielbiam zapach tego olejku, uwielbiam uczucie nawilżenia. W ogóle ten zapach działa na mnie kojąco, uspokajająco, relaksująco i uwielbiam zasypiać otulona właśnie tym zapachem. Także bardzo Wam polecam, jeśli lubicie zapach róży, ale taki piękny, prawdziwy, intensywny, e, głęboki, wyrafinowany zapach, no to myślę, że może Wam się to spodobać. Tak jak mówię, to nie jest nic sztucznego, nic pudrowego, staroświeckiego, gdzie czasami możemy spotkać jeszcze taki zapach w kosmetykach ziołowych, ale nie tutaj. To jest coś pięknego, także uwielbiam ten olejek. Dalej słuchajcie, pasty do zębów, na które miałam okazję trafić w T K Maxie. To są pasty włoskiej marki Marvis, które dostępne są w różnych wersjach smakowych, zapachowych. I mam tutaj wersję Aquatic, wersję jaśminową, mam wersję imbirową, która zresztą też bardzo przypadła mi do gustu. Mam jeszcze wersję miętową. Ta imbirowa fantastycznie odświeża jamę ustną. To są w ogóle pasty takie z wyższej półki, premium, luksusowe. Po pierwsze, bardzo podoba mi się design opakowania. Pasta jest zamknięta w takiej, powiedzmy, aluminiowej tubce z dawnych lat. Wygląda to rewelacyjnie. Ja zwracam uwagę właśnie na takie szczegóły, detale i moim zdaniem wygląda to fenomenalnie. A sama pasta w sobie ma Jest bardzo kremowa, gęsta, treściwa. Właściwie są to pasty bez fluoru, ziołowe. Bardzo mocno odświeżają jamę ustną, a jednocześnie też fantastycznie doczyszczają zęby. W ogóle płytka nazębna jest gładziutka i taka przyjemna, jak dotykam językiem. Jeśli będziecie miały okazję właśnie dorwać gdzieś te pasty, tak jak mówię, one swego czasu były w T K Maxie, nie wiem, czy jeszcze będą dostępne, to bardzo Wam polecam. One w regularnej cenie są dosyć drogie, bo kosztują około czterdzieści do czterdziestu dziewięciu złotych, a w T K Maxie możecie dostać je za połowę ceny. Są wersje właśnie w takiej standardowej wielkości. Tutaj mamy, nie wiem ile tutaj jest mililitrów, osiemdziesiąt pięć, ale wiem, że są takie wersje też miniaturowe, podróżne, połowę tej pojemności, więc można sobie przetestować, jeśli ktoś ma ochotę. Ale jeśli nie macie dostępu do T K Maxa, to równie dobrze możecie te pasty kupić na Cult Beauty, bo widziałam, że właśnie tam są dostępne. Nie mówiąc już o tym, że w ogóle też są zestawy prezentowe i jest też zestaw takich e, wszystkich mini próbek, więc jeśli macie ochotę, to też możecie sobie przetestować po prostu całą gamę em, smakową, zapachową tych past e, na Cult Beauty. Więc e, bardzo Wam polecam. Fantastyczne, bardzo mi się podobają. Jeśli będą e, dostępne cały czas regularnie w T K Maxie, nie wiem, bo tak naprawdę pierwszy raz zobaczyłam je właśnie z dwa miesiące, te, dwa miesiące temu, więc jeśli będą regularnie dostępne w T K Maxie, to jestem przekonana, że będę je cały czas kupować, albo właśnie na Cult Beauty, bo są niesamowite. No i dalej, aha, jeszcze krem do twarzy z Nature Queen, regenerujący krem do twarzy z olejkami eterycznymi. I muszę Wam powiedzieć, że to jest fantastyczny krem, który ma działanie tak naprawdę wielozadaniowe. Nie tylko będzie fantastycznie nawilżał skórę, bo on bardzo długo nawilża skórę twarzy, przynajmniej to uczucie nawilżenia u mnie utrzymuje się przez długi czas. Dodatkowo jest to krem idealny dla skóry naczynkowej ze względu na składniki, jakie są zawarte właśnie w tym kremie. A tutaj macie hydrolat z róży damasceńskiej, olej z róży mosketa, olej szafranowy, więc idealnie sprawdzi się właśnie dla wzmacniania naczyń krwionośnych. Nie mówiąc już o tym, że ten krem ma właśnie bogactwo olejków eterycznych, co możecie już wywnioskować po zapachu tego kremu, bo jest dosyć taki intensywny, właśnie taki eteryczny. Więc będzie działał przeciwbakteryjnie, przeciwzapalnie i również polecam osobom, które mają, mają właśnie jakieś stany zapalne na skórze, pryszcze, bo ten krem będzie regenerował i rozjaśniał przebarwienia na skórze. Rewelacyjny, bardzo Wam polecam. Krem jest z pompką, więc też higieniczne opakowanie. Bardzo dobry krem i y, uwielbiam go używać.
Nadaje się właśnie idealnie na dzień, na noc, fantastycznie się wchłania, więc też można stosować jako bazę pod makijaż, bo nic Wam się nie będzie rolować, nic Wam się nie będzie zsuwać z twarzy, tylko no, świetnie sobie działa również jako baza pod podkład. Bardzo dobry krem. Dalej słuchajcie, podkład. Podkład, który pojawił się na rynku już jakiś czas temu, ale od kiedy się pojawił, to muszę Wam powiedzieć, że używam regularnie, a jest to podkład z Wibo. Podkład bardzo tani, drogeryjny, Forever Better Skin. W ogóle ten podkład jest mocno polecany i lubiany chyba przez wiele dziewczyn. To jest podkład o mocnym kryciu. Ja mam cerę naczynkową, więc ja lubię mocne krycie, bo mm, powiedzmy mam co zakrywać, ja nie lubię zaczerwienień na skórze i lubię, kiedy podkłady mają mocne krycie, a jednocześnie są trwałe i pięknie wyglądają na skórze. W zasadzie formuła tego podkładu jest bardzo lekka, więc fajnie wtapia się w skórę. Nie jest to dla mnie podkład ciężki, więc swobodnie też właśnie używam latem. Dzisiaj mam go też na twarzy. Podkład, który fantastycznie kryje, który faktycznie jest bardzo trwały, nie wchodzi w linie mimiczne. Jest naprawdę super trwały i idealnie nadawałby się na jakieś imprezy, na jakieś wyjścia. Jeśli szukacie trwałego, lekkiego, taniego, drogeryjnego podkładu, to Wibo. Natomiast jeśli chodzi o kolorystykę, to nie pytajcie mnie o kolor, bo ja zwykle mieszam te podkłady ze sobą albo używam raz jaśniejszego odcienia, raz ciemniejszego, dlatego że ja używam samoopalacza mm, tak Na, na co dzień, na co dzień, raz w tygodniu używam samoopalacza i ten odcień skóry u mnie się notorycznie zmienia, raz jestem raz jaśniejsza, raz ciemniejsza. Używam też balsamów resibo, więc muszę to później jakoś ładnie ze sobą połączyć i dopasować, więc u mnie, jeśli chodzi o kolorystykę, to, to bardzo rotuje. Mam tutaj odcień numer jeden Alabaster na przykład i odcień numer cztery Golden, czyli takie powiedzmy bardzo skrajne e, kolorystyki, po prostu mieszam je ze sobą. Mam, mam też inne odcienie, ale jakby to połączenie na przykład na ten moment bardzo mi odpowiada. Natomiast gama kolorystyczna jest bardzo ładna, bo są to takie neutralne odcienie, nie są one zbyt żółte, nie są zbyt ciepłe, ale też nie są zbyt różowe. Gama kolorystyczna jest też bardzo ciekawa, bardzo fajna i to nie są drogie podkłady, więc myślę, że możecie się nimi zainteresować. Jeśli szukacie czegoś właśnie nowego na jesień, to, to będą idealne podkłady na jesień. Na sam koniec mam już samoopalacz i balsamy brązujące. I słuchajcie, ostatnio zakochałam się w Saint Moriz. Mam odcień medium i to jest dosyć spora butelka, spora pojemność, bo mam tutaj trzysta mililitrów. To jest samoopalacz, który jest w postaci pianki, ma kolor, więc widzicie, jak nakładacie. Przy okazji używam właśnie takiej rękawicy.
która jest dosyć gruba, bardzo dobrej jakości. Wielokrotnie prałam ją w pralce i to jest Body Tones. Uwielbiam tę rękawicę i w ogóle jeśli chciałobyście zainwestować w rękawice, to polecam Wam kupić coś lepszego, coś droższego. Niekoniecznie najtańszą, najtańszą rękawicę, jaka jest do-, dostępna w drogerii, typu takie papierowe, bo one po pierwszej aplikacji się podrą, zniszczą i, i nic z tego nie będziecie miały, więc lepiej jest zainwestować w nieco lepszą rękawicę. No i ten samoopalacz jest w postaci pianki, koloru, widzicie, gdzie nakładacie. Em, i ten odcień, powiedziałabym, no jest średni w sumie, tak jak sama nazwa wskazuje, medium, to jest odcień średni, nie, na ciem-, nie najciemniejszy, ale też nie jest to zbyt jasny odcień. E, I to jest samoopalacz, który podczas aplikacji ma dosyć taki mydlany zapach. Dla mnie bardzo przyjemny, taki, e, no, świeży, jak mydło. Natomiast y, po kilku godzinach ten zapach nie zmienia się zbyt intensywnie. Znaczy czuć, że on delikatnie śmierdzi, ale to jest taki zapach do zniesienia. Zapach, który ja jeszcze jestem w stanie znieść e, i właściwie nie jest aż tak mocno wyczuwalny. I z reguły ja tego rodzaju samoopalacze nakładam właśnie rano. Chodzę z tym samoopalaczem na skórze przez kilka dobrych godzin, tak minimum sześć, a później wieczorem idę pod prysznic, żeby to z siebie zmyć, żeby później pościel nie przesiąkła tym brzydkim zapachem. Natomiast, tak jak mówię, zapach tutaj ten nieprzyjemny, powiedziałabym, jest na tyle delikatny, że do zniesienia. Jeśli chodzi o kolor, powiedziałabym, że jest to kolor kawa latte. Ja w tej chwili też ten samoopalacz mam na skórze, ale mam też akurat tutaj na, na ciele balsamy brązujące z Resibo, więc akurat tutaj tym się nie sugerujcie, ale pokażę Wam ewentualnie, jak to wygląda na nogach, bo na nogach jeszcze nic nie mam. Piękny, opalony kolor kawa latte i jeśli chodzi o trwałość, to u mnie ten samoopalacz utrzymuje się do tygodnia. Później jak on schodzi, to schodzi trochę plamiście, ale mnie osobiście to jakoś nie przeszkadza, bo wystarczy użyć po prostu dobrego, mocnego peelingu i wszystko Wam ładnie zejdzie, plus dodatkowo użyć ewentualnie jakiejś gąbki z tą ostrzejszą stroną, tą, tę bardziej porowatą, i ten samoopalacz ładnie schodzi ze skóry, albo jakieś gąbki, po prostu takiej bardziej porowatej, albo szczotki. Możecie przy okazji szczotkować ciało, więc mur beton ten samoopalacz raczej w takiej sytuacji zejdzie. Albo możecie po prostu zaaplikować kolejną warstwę samoopalacza i ten efekt na skórze się bardzo ładnie wyrówna. I ja najczęściej właśnie tak robię. Kiedy mija tydzień, nakładam kolejną warstwę samoopalacza i ten efekt na skórze się ładnie wyrównuje. Jak nakładam na, na ręce, to później na sam koniec aplikuję jeszcze krem do rąk, żeby wszystko bardzo ładnie rozblendować tutaj na kostkach, żeby nie pojawiły się żadne plamy i właściwie ręce wyglądają bardzo ładnie. Ja nie mam żadnych plam. Także fajnie to się rozprowadza. Ja jestem z tego samoopalacza bardzo zadowolona. Tania jest cena, cena jest bardzo przystępna, to też w zależności od sklepu ceny się różnią, albo możecie go dorwać za trzydzieści złotych, albo tak do pięćdziesięciu, to wszystko zależy od tego, gdzie kupicie.
Ale jest bardzo dobry i właściwie ten samoopalacz kupiłam z Waszego polecenia, bo pamiętam, że rok temu pytałam Was chyba na Instastory, tak, na Instastory, jaki samoopalacz polecacie, jakiego używacie, z jakiego jesteście najbardziej zadowolone i właściwie najczęściej padała informacja, że ten Saint Moriz, więc potwierdzam, bardzo fajny samoopalacz, u mnie się świetnie sprawdza i bardzo go lubię. Dalej, słuchajcie, już na sam koniec mam tutaj takie sztosy, których używam już od kilku miesięcy, w zasadzie od kiedy pojawiły się na rynku i to są balsamy brązujące resibo, brązująco rozświetlające i mam tutaj te dwa odcienie, Master Touch i Superstar. I to jest, słuchajcie, to jest taki must have. Jeśli chcecie wyglądać jak rakieta, <laughs> to musicie się zaopatrzyć w tego rodzaju balsamy, bo one wyglądają fenomenalnie na skórze. To, co robią z nogami, to jest wow. Celulit jest niewidoczny na skórze. Też jeśli macie jakieś rozstępy, których, których nie lubicie, to te balsamy też fajnie zakryją. One mają działanie wygładzające, mają działanie wyrównujące koloryt, no i podkreślają Waszą opaleniznę i wyglądacie tak, jakbyście wróciły z wysp Bahama. Przepiękny, opalony kolor na skórze. I dodatkowo też te balsamy mają działanie rozświetlające, więc skóra na ciele wygląda niesamowicie apetycznie. I w tym momencie właśnie te balsamy mam nałożone na dekolt, na ramiona, nic więcej, żadnych innych dodatkowych rozświetlaczy, olejków, balsamów, nic. Po prostu mam nałożone właśnie te dwa balsamy. W pierwszej kolejności nakładam balsam ten ciemniejszy, czyli Superstar, a w drugiej kolejności nakładam ten jaśniejszy Master Touch, dlatego że on zapewnia taki większy efekt rozświetlenia. Natomiast to są balsamy, które no, nie należą do najtańszych. O ile dobrze pamiętam, one kosztują siedemdziesiąt dziewięć złotych jeden, więc jeśli chciałybyście, więc jeśli chciałybyście zdecydować się na jeden z nich, to ja od siebie Wam najbardziej polecam ten ciemniejszy kolor, dlatego że on daje najbardziej spektakularny efekt na skórze, właśnie ten efekt opalenia. Sam w sobie też już ma ten efekt rozświetlenia, ale jak chciałybyście uzyskać jeszcze mocniejszy efekt rozświetlenia, to zawsze możecie zadziałać na przykład jakimś rozświetlaczem pudrowym czy kremowym, który macie gdzieś tam dostępny w szufladzie, w szafce. Ale ja uwielbiam mieszać te balsamy. Najpierw nakładam właśnie ten ciemniejszy, żeby uzyskać ten efekt opalenia, a później ten jaśniejszy, żeby uzyskać efekt rozświetlenia, szczególnie tutaj na kości piszczelowej. Wtedy tego już jaśniejszego nakładam w mniejszej ilości na kość piszczelową, żeby skórę ładnie rozświetlić, żeby, żeby tak wymodelować i uzyskać efekt takich szczuplejszych, optycznie szczuplejszych nóg. I to działa, słuchajcie, i te balsamy są rewelacyjne, nie mają w sobie żadnych drobinek, właściwie ten efekt rozświetlenia jest taki widoczny bardziej od środka. No skóra wygląda na apetyczną, nawilżoną, na zadbaną, na taką dopieszczoną. Kolejna rzecz, o której, o której chcę wspomnieć i to jest taki minus, niestety te balsamy brudzą, bo widziałam komentarze dziewczyn na Instagramie, chyba właśnie resibo, takie rozczarowanie, że ojej, mnóstwo osób mówiło, że te balsamy nie brudzą, a jednak brudzą. No i słuchajcie, jak kupujecie tego rodzaju produkty, to musicie liczyć się z tym, że te balsamy będą brudzić, bo to działa jak taki podkład. Jakiekolwiek mechaniczne uszkodzenie będzie powodowało, że no, ten balsam będzie się ścierał, że sukienka czy shorty będą brudne. To jest nieuniknione, szczególnie też kiedy mamy upały, kiedy skóra się poci. To jest nieuniknione i musicie liczyć się z tym, że jak będzie, będziecie kupowały tego rodzaju balsamy, to one będą brudzić. I to nie jest tak, że resibo brudzi, a inny nie, tylko wszystkie brudzą. No tak na logikę. Jeśli jakiś produkt y, byłby aż tak trwały, no to nie, wydaje mi się, że byłby problem ze zmyciem takiego produktu pod prysznicem, tak? Balsamy brudzą i trzeba niestety się z tym liczyć. I to nawet nie ma znaczenia, czy nałożycie mniejszą ilość i później odczekacie dziesięć minut albo nawet odczekacie pół godziny. To nie ma znaczenia, one i tak będą schodzić, będą się brudzić. E, moje ubrania bywają brudne, ale i tak używam z ogromną przyjemnością, bo efekt, jaki dają na skórze, jest po prostu fenomenalny. Miałam okazję używać też takiego podobnego balsamu z Eveline. On jest dużo tańszy. Właśnie, chyba mam go tutaj w szufladzie. I to jest dokładnie ten Eveline Brazilian Body C C. I to jest właśnie te, taki podkład dla ciała, dla skóry, multifunkcyjny, korygujący krem do ciała i też jest, słuchajcie, bardzo fajny. Natomiast on daje bardziej taki matowy efekt na skórze i te balsamy z resibo dla mnie są takie nieco z wyższej półki, takie premium, ale ten z Eveline też jest bardzo fajny, też daje efekt takiej opalonej skóry, więc właściwie jeśli chciałybyście coś tańszego, to możecie się udać do Rossmanna i zakupić sobie ten balsam z Eveline. Też jest fajny, właściwie ma taki przyjemny, kawowy, w sumie taki jak masło kakaowe zapach. Też jest spoko, aczkolwiek no, te, te z resibo są dla mnie takie no, przyjemniejsze, bardziej atrakcyjne, jeśli chodzi o wygląd na skórze. Aczkolwiek no, jest tutaj też dostępna taka tańsza opcja z Eveline w Rossmannie, więc też możecie się zainteresować, czemu nie. No, ale ręce są brudne, trzeba od razu umyć. No i tak jak mówię, ten z Eveline również brudzi ubrania, no i daje taki bardziej matowy efekt na skórze. Taki płaski. Okej, trochę się nagadałam, już nawet słyszę, że trochę głos mi się zmienił, bo jestem jeszcze trochę chora. Ostatnio się rozchorowałam, prawdopodobnie przez klimatyzację. No mam trochę zatkane zatoki i trochę jeszcze zatkany nos, więc ten głos może być nieco inny, aczkolwiek i tak już jest o wiele lepiej. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o ulubieńców. Mam, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Koniecznie napiszcie, czy miałyście okazję już używać te balsamy z resibo, czy może jest jakiś samoopalacz, które, który polecacie, który tak nie śmierdzi, a daje też fajne efekty na skórze.
E, czy miałyście może okazję używać tych past z e, Marvis? Dajcie koniecznie znać. No i to by było na tyle. Ja już Wam dziękuję za oglądanie, dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!